Siemano, witam wszystkich na naszym kanale. Pewnie część z Was się zastanawia, co dalej z Juką Hydrą, która miała lekkie problemy, więc w tym filmie Wam pokażę, co się z nią podziało, jak ona wygląda na ten moment. Także zapraszam do oglądania. Ale nim dojdziemy do tej juki hydry, pokażę Wam jeszcze tutaj ten nasz zakątek pustynny. Fajnie to naprawdę wszystko podrosło, wszystkie te juki. Jest tego sporo, robi się to takie gęste, coraz większe te roślinki. No ale niestety już mamy październik, więc za niedługo, nie wszystkie, bo nie wszystkie, ale co po niektóre będzie trzeba pozabezpieczać. Łącznie z tą panią. O tej pani chyba nie muszę zbyt dużo mówić. Patrzcie, jaki to jest wielkolud. A sakra. Wielka, wielka palemka. Waszyngtonia robusta, jakby ktoś oglądał ten film i był pierwszy raz na naszym kanale. Moja ulubiona palma, która tak szybko rośnie, że po prostu się nie nadąża z budami na nią. Tak szybciutko. Zobaczcie, tutaj już u nas też panują wykopki. Kolokazje już trafiają do donic. Częściowo będą zimowane w szklarni, częściowo w domu. Tutaj jeszcze sporo, sporo zostało. Te wielkie eskulenty będziemy wkładać do piwnicy na pewno. Ale to Wam może nagram osobny film. Przejdźmy teraz do naszej juki hydry, o której Wam wspominałem. Tutaj macie jeszcze dalszą część zakątku pustynnego. Więc teraz już zobaczycie naszą jukę hydrę. No i jak Wam się podoba? Tak oto się prezentuje. Jak widać, złamała się w pół. Wszystkie głowy padły. Każda z głów padła. Nie bez powodu, myślę, wypuściła tak dużo wokół siebie nowych odrostów. Po prostu w ten sposób, że tak powiem, zabezpieczyła się. I no, żeby dalej po prostu ta juka była, tak? Dalej były te juki małe hydry, żeby nie wyginęła całkiem, wypuściła dzieci, a sama niestety no padła. Czasami tak bywa. Nie mamy tutaj do nikogo pretensji. Aczkolwiek myślę, że z tą juką coś było nie tak już od samego początku. Można było to troszeczkę wywnioskować po tym, że miała bardzo krótkie liście. Może też błędem było pierwotne posadzenie w innym miejscu, w którym było troszkę mniej promieni słonecznych, krócej świeciło słońce. Myślę, że też nie bez powodu było to, że mogliśmy obciąć od razu wszystkie kwiaty, a myśmy te kwiaty zostawili i to też w jakiś tam sposób tą jukę nam na pewno osłabiło. Tak to wygląda. Tutaj macie jeszcze z innej perspektywy.
No i tak to jest. W skrócie juka nam padła. Nic się z tym nie zrobi. Mamy w kadrze teraz jukę Rigidę. Generalnie wszystkie juki bardzo fajnie rosną, no oprócz tej naszej nieszczęsnej hydry. Strasznie porosły. Tak jak ta Rigida, ona urosła bardzo dużo. Także tak to wygląda. No szkoda, bo była to raz, że dość droga roślinka. Druga sprawa dość taka inna niż te wszystkie juki. Miała dużo głów, ale niestety tak to czasem, moi drodzy, bywa. No i powoli nam sezon się kończy. Za niedługo będzie trzeba przyciąć banany, maureliasy powykopywać. Cały tutaj ten zakątek egzotyczny niestety będzie musiał zniknąć. No ale to myślę, że jak się uda, to nagramy osobny materiał. Jeszcze czeka nas praca tutaj z oczkiem wodnym. I to też Wam postaram się nagrać. Powiem Wam, co tutaj będziemy działali jeszcze przed nadejściem zimy. A myślę, że to będzie w najbliższym czasie. To tyle na dziś. Trzymajcie się. No i do następnego. Cześć!